Dokładnie 81 lat temu, 9 października 1942 roku, firma Bauermeister, będąca agentem Longines w Niemczech, kupiła ten zegarek. Tego, kto potem był jego posiadaczem i co się z nim działo, raczej się już nie dowiemy, ale możemy podziwiać ten przedmiot obrazujący minione dzieje. Niestety przez trwającą długo naprawę, podczas czyszczenia jednej z kart pamięci usunąłem przypadkowo część materiałów, ale to, co się ostało, możecie obejrzeć w tle. Sam zegarek po serwisie w pozycji płaskiej chodzi wzorowo, ale niestety w pozycjach pionowych ma spore odchyłki. Jest to najprawdopodobniej skutek uszkodzenia i zużycia balansu, a właściwie jego osi. Pod jego mostkiem jest wiele śladów punktowania, co może wskazywać na to, że ten problem już ktoś próbował niestety w ten sposób wyeliminować. W przyszłości planuję jeszcze poprawę szkiełka, bo to, które tu wstawiłem, jest bardziej tymczasowe i nie jest idealnie pasujące, oraz wyprostowanie koronki, ale razem z tym pomyślę też nad zleceniem naprawy, wymiany lub dorobienia osi w celu uzyskania dobrej jakości chodu, ze względu na to, że w tego typu zegarku uważam, że jest to warte.